Niech rozpoczną się łowy.
Niech rozpoczną się połowy. Pyk. Myślę, że możemy sobie tracking. O panie, hodowca selektywny, tracking, krwiopijca, wszystko co bym chciał. Tracking, sprawdźmy. No będę realistą i wezmę mierzony strzał. Klejnot N'Zotha byłby spoko, ale trochę chyba za drogi. Nie powiedziałem od 10, tylko od 50. Przed 10 było jeszcze 5. Ktoś daje radę? Daje. Takie cudo. I want kill it. Ciężko jest coś zrobić, a nie wiem w sumie co.
Zgadzam się, mała.
Duży król.
I zasadzką.
Graj.
Zróbmy użytek z mojej...
O nie, co to ma być? Halo.
Czysta maga.
Halo gościu. What the fuck? Matko jedyna. Muszę to zabić. O, zabiłem to. Oj, mogę to też zabić. Rzekłbym, siadło jak złoto.
Wszamałoby się coś, co?
W sumie mam takie ciekawe porównanie, myślę. Znaczy porównanie to może nie jest.
Okrążamy!
Strzelam, że... Czekajcie, mogę nawet sprawdzić ileś widzów. Jak się pisało to? Okay. Mamy pana dzika. Pan dzik jest bardzo zły i ostrzy sobie na nas kły, a my się dzika nie boimy i sobie jedynkę zagrywamy. Znaczy piątkę, przepraszam, nie jedynkę. A możemy to klepnąć. Możemy? Myślę, że możemy. Może być Smorzysław. I graj. O, 300 widzów? To nie wiedziałem. W każdym razie znam streamera, który ma 300 widzów i jestem w 100% pewien, że zarabia więcej od streamera, który ma 1100 widzów średnio. Więc jak widzicie, stawki nie są jednoznaczne. Czy był jakiś najmocniejszy deck w historii? Nie wiem. Nigdy Blizzard nie pokazał żadnych statystyk takich poza Undertake Hunterem.
What you gonna do? Turu, tu, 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 tu.
Ucieka.
Czas goni nas, goni nas cały czas. Tam druid po ostatnim dodatku z królem miszem był OP. Możliwe. What you gonna do poza AFK tu? No nie AFkuj mi tu ziomek, no come on, ja tu chcę grać. Ech, pogranet. Moim marzeniem w tym deku jest mieć kolonię szczurów. 7 szczurzych królów na stole i rotacja między nimi.
Dobra walka.
Tos. Tu, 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 tu. Karamba, karamba, karamba. Dwa kije. Kto się nie schowa, ten się umyje. W kije, dzieci, no.
Prosisz się o lanie.
Co mamy? Mamy szczurzego króla. Czy ja chcę zatrzymywać szczurzego króla na łapie startowej? To wyrzucam. To mogę wyrzucić. Szczurzy król. No niby mam go od razu. No dobra, niech będzie. Nie będę musiał go szukać. A nie wiem w sumie, to jest dobry pomysł. Bo wtedy co na przykład z tego biorę? Okej, no biorę barana w sumie, no to ma sens. Groj.
Tej zamieci nie zatrzyma.
Nie zatrzymasz, nie zatrzymasz. No nie zatrzymam, nawet nie będę próbował.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi za...
Baran. Graj.
Aż mnie ciarki przechodzą od zawodzenia w tej pieczarze.
Opla. I fejsik. Przecież on wtedy zdominował całą metę. Taunt Druid? Wydaje mi się, że Taunt Druid to nawet nie był bliski tego, żeby zdominować jedną rangę, a nie całą metę.
Według moich kalkulacji
Był bardzo popularnym dekiem, to i owszem. Ale o czymś takim jak dominacja mety, to raczej bym się trochę bał mówić. Plombeczka, plombeczka, strzałeczka, grajeczka.
Nie da się tego porównywać sensownie. Da się, Blizzard kiedyś powiedział, że Undertaken Hunter był najlepszym deckiem w historii, bo miał najwyższe win ratio. Ale to w jakichś wewnętrznych statystykach swoich. A jak wyglądają takie statystyki, to ja tego nie wiem. Czy my chcemy zagrać tego, czy może Troga? Wprowadźmy Troga. Zobaczymy, co nam to da.
Aż mnie ciarki przechodzą od zawodzenia pieczarze.
O! O! Co to ma być?
Tej zamieci nie zatrzyma.
Kukuły ciągle dzwonią!
Guguły ciągle dzwonia. Co my sobie to możemy zrobić? Ty, w sumie trochę Lipton.
Poluję samotnie.
To mogę se klepnąć i zabić. Może tracking zagram. A nie, po co mi ten tracking w sumie? Dobra, mam pomysł. Zagramy tak, zagramy tak. Zagramy tak.
Okrążamy!
I dobra, niech będzie, wytraduję to. Chociaż to w sumie bez sensu. Nie wiem, czy w sumie nie powinienem zabić tego szczurzego króla. Ja pamiętam, że szybko przeszły nerfy dla druida wtedy, że był cały zdecydowanym S-tierem.
Planety! Moc na wyciągnięcie ręki! Oprowadzić cię?
Tam druid po dodatku z królem Liszem był OP. W sensie ten, co miał tą kartę za 10 i tą kartę za przyzwała 1-5. No nie, no to dalej się nie zgadzam, żeby to można było nazwać chociaż blisko tego, o czym mówisz.
Zgadzam się, mała. Śmierdzi zasadzką.
Zgadzam się mało. Nie wiem, co ja chcę wziąć.
Chcesz wiedzieć, dlaczego zwą mnie pogromcą Kodo?
Ale... Potężne uderzenie. Kurde, to jest pierwsza gra, która idzie mi tym takim słabo. Ty, ile on tych speli rzuca? A, bo to jest to. Nie wiem, dlaczego ja myślałem, że to jest portret. O Boże, jeszcze karty dobiera. Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
A tam jest takie, dobra, to rzućmy może najpierw takie. Weźmy sobie takie. Wezwijmy sobie gagatka. Pozbądźmy się tego wszystkiego. Dziki ogień. No i coś czuję, że za chwilę Moldresza dostanę na twarz.
Chcesz sprawdzić swój intelekt w walce?
Ja swój intelekt sprawdzić, panie, nie, dziękuję, dziękuję, ale jednak nie chcę chyba sprawdzać. To byłoby z bolestem to doświadczenie. No dobra, to gramy takiego zioma.
Lepiej patrzaj, gdzie łazisz w tej dolinie.
No i tak, jak on ma Moldresza, no to co ja sobie tu zrobię? Jajko sobie zniosę co najwyżej. No i...
Żadna fala nie zatopi tego statku! Zmiażdżę tę twoją pychę!
Pam, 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 pam. Pam, param. Matko jedyna, to wali 5 damage'u? O Boże. Wydaje mi się, że i tak zginę, więc whatever.
Twoje kości trafią na stos.
Auć. Dobra, guys. Idę sobie zrobić herbatę i kawę. Niestety musimy sobie zrobić chwilę przerwy. Bo kubki puste, a potrzeba.